W siedzibie Rady Powiatowej Nowej Lewicy przy ulicy Wojska Polskiego osiemnaście w Kłodzku uruchomiono działalność dwóch biur poselskich. Po przeprowadzonym remoncie otwarto biuro Agnieszki Dziemianowicz-Bąk i Marka Dyducha.
Jesteśmy tu otwarci, jest mój asystent Artur Gazda, są koledzy, z którymi współpracuję na co dzień i razem z Ziemia, pani poseł Dziemianowicz-Bąk otwieramy tutaj biuro. Ona dzisiaj jest chora, dlatego jej nie ma, ale generalnie liczymy na to, że ten kontakt będzie stały z mieszkańcami Kłodzka. Tutaj jest ciągłość po prostu tej pracy od pana senatora Kazimierza Drożdża poprzez Adama Łąckiego, który jest bardzo tutaj aktywny, do Artura Gazdy i to całkiem dobrze wygląda i też rokuje nadzieję, że w wyborach i parlamentarnych, i samorządowych Lewica odegra w Kotlinie Kłodzkiej poważną rolę.
Po oficjalnym otwarciu biur omówiono także priorytety programowe Nowej Lewicy.
Te priorytety to przede wszystkim służenie mieszkańcom czternastu gmin powiatu kłodzkiego. Są to priorytety dotyczące tych spraw bytowych, począwszy od mieszkania, edukacyjnych, ale także innych. Kiedy budowaliśmy priorytety w ubiegłym roku, to było także na przykład między innymi biuro paszportowe, które już stało się faktem. Działaliśmy także na przyspieszenie powstania tego biura, które wreszcie obsługuje naszych mieszkańców. Jeżeli chodzi o strategiczne tematy, no to wiadomo, komunikacja, drogi, budowa zbiorników retencyjnych, ale chcielibyśmy też, żeby były także te wodne, żeby można było turystykę włączyć do programu przy okazji budowy zbiorników przeciwpowodziowych. Na razie są budowane suche zbiorniki. Komunikacja, czyli uruchomienie linii do Lądka, do Stronia. Po prostu traktujemy, że są strategiczne tematy, które będziemy wspierać ich realizację albo naciskać na ich przyspieszenie tej realizacji.
Działania strategiczne, łatwo się domyśleć, związane są z wyborami naj, najbliższymi, a zatem najbliższy rok i kolejne miesiące to jest kampania związana z parlamentem, z samorządem terytorialnym, z, euro, z eurowyborami. Przede wszystkim chcemy się dobrze przygotować, jeżeli chodzi o partię na Dolnym Śląsku. Pomysł jest taki, żeby pracować po prostu z członkami, pracować z organizacjami powiatowymi, z kołami, z każdą osobą, która chce do nas dołączyć.
Nasza filozofia działania polega na tym, że nasi działacze muszą jeszcze bardziej współpracować z posłami, aby poprzez nich wpływać na te strategiczne decyzje. A my tutaj na dole będziemy działać razem z mieszkańcami w ich sprawach drobnych. I właśnie te drobne sprawy, ale także i te wielkie, poważne, będą mogły być wysłuchane przez asystentów naszych posłów.
Prace prowadzone są zarówno w Warszawie, jak i prowadzone są w regionie. Od jakiegoś czasu Prosimy nasze struktury o to, żeby przyglądały się uważnie temu, co dzieje się u nich w powiatach, co dzieje się w gminach i żeby sformułowały te swoje postulaty albo obserwacje dotyczące tego, co można by było poprawić.
W Nowej Lewicy są dwie młodzieżówki, Federacja Młodych Socjaldemokratów oraz Młoda Lewica. A współpracujemy po to, by wesprzeć partię oczywiście w każdej jej działaniach, oczywiście przede wszystkim dotyczących młodych ludzi, um, ale to są też działania w innych dziedzinach. Także jeśli chodzi czy o partię, czy o posłów, jesteśmy zawsze z nimi, posłowie zawsze nas zapraszają, my zapraszamy posłów i działamy razem, bo oczywiście razem można zdziałać więcej.
Biura poselskie są otwarte w każdy poniedziałek od ósmej do dziesiątej. Każdy, kto będzie chciał skontaktować się z parlamentarzystami, może zatelefonować i uzgodnić termin spotkania siedem dziewięć siedem sześć zero cztery trzy dwa pięć.